Małgorzata Kożuchowska została szczególnie zapamiętana dzięki roli Hanki Mostowiak w serialu M jak Miłość, czy uroczej mamuśki z rodzinki kropka p l. Aktorka w wielu wywiadach podkreślała, że to rodzina jest dla niej najważniejsza. Tym razem Kożuchowska podzieliła się zdjęciami z rodzinnej uroczystości w pięknych okolicznościach przyrody. Małgorzata Kożuchowska jest szczęśliwą żoną dziennikarza, Bartłomieja Wróblewskiego, z którym ma synka, Jana Franciszka. Niewiele jednak osób wiedziało, że znana aktorka ma też dwie młodsze siostry. Niezwykle rzadko chwali się nimi w mediach społecznościowych, ale tym razem zrobiła wyjątek. A sprawa była istotna, ponieważ wszystkie siostry wyprawiły swojej mamie osiemdziesiąt urodziny. Pani Jadwiga wygląda na zdjęciach kwitnąco. Niewiele jest takich momentów, kiedy wszystkim udaje się zebrać w jednym czasie i miejscu i cieszyć się swoją obecnością. Teraz się udało, ale osiemdziesiąt przecinek tka mamy jest przecież tylko raz. Trzeba celebrować ważne momenty w życiu, cieszyć się nimi i świętować. Życie jest takie krótkie. Maja Kożuchowska prowadzi bloga lifestylowego, a także przeprowadza wywiady z ciekawymi osobami. Jej teksty można znaleźć między innymi w gazecie Twój Styl, a od czasu do czasu występuje jako gość w programie Dzień Dobry T V N. Pisze przeważnie o modzie i gdzie warto pójść do restauracji, a także co ciekawego kupić. Hanna Stępień jest najbardziej tajemniczą siostrą. Wiadomo jedynie, że pracowała jako architekt w Poznaniu i ma syna, Szymona. Hania mieszkała także w Londynie, a obecnie przeniosła się na stałe do Francji, aby zamieszkać tam ze swoim francuskim narzeczonym. Zobacz też.